A czy wiedziałeś, że papierowe kubki wcale nie są papierowe? Te z McDonalda, Starbucksa czy z automatu mają w środku cienką plastikową warstwę, polietylen. Dzięki niej kubek nie przemaka. Ale czy wyobrażasz sobie, co się dzieje, gdy do takiego kubka trafia gorąca kawa lub herbata? Pod wpływem temperatury ta niewidoczna folia zaczyna się rozkładać, uwalniając mikroplastik i związki chemiczne, takie jak bisfenol A czy formaldehyd. Brzmi apetycznie? Niekoniecznie. W praktyce oznacza to, że pijesz nie tylko kawę, ale też koktajl z toksyn. Jak sprawdzić, czy twój kubek ma plastik? Prosty test. Potrzymaj go chwilę pod strumieniem wody i delikatnie zetrzyj powierzchnię. Jeśli papier zaczyna się rolować, a pod spodem zostaje cienka, błyszcząca warstwa, gratulacje. Właśnie znalazłeś plastik, którego nie widać gołym okiem. I teraz najlepsze. Większość takich kubków nie nadaje się do recyklingu. Teoretycznie wyglądają eko, ale w praktyce to takie eko na pokaz. Więc gdy wrzucasz je do pojemnika na papier, sortujesz iluzję ekologii. A ty? Z jakiego kubka pijesz swoją kawę? Sprawdź to następnym razem. A jeśli możesz, wybierz filiżankę lub kubek wielokrotnego użytku, bo czasem papierowy wybór jest bardziej plastikowy, niż myślisz.